Cześć Wam z tej strony Adik. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować taki mały unboxing, bo jak widzicie, przyszła do mnie już karta graficzna, którą wreszcie zamówiłem i wreszcie dotarła, więc możecie się spodziewać jakichś lepszych materiałów, lepszych live'ów z lepszych gier, bo ci, co są na live'ach, to wiedzą, że internet już mam lepszy, także można grać w jakieś Battlefieldy, coś lepszego. Muszę wam fajny bajer, tak kurde, można zrobić z tego poduszkę. Jest bardzo fajne, miękkie. Niestety pokoju wam nie pokażę, bo wczoraj miałem taki jakby mały remont, bo musiałem ciągnąć nowy kabel od internetu przez cały dom, jak i była wymiana okien, także no nic więcej nie zobaczycie. To jest takie pierwsze nagranie z kamerką. No i co tu zamówiłem? No zamówiłem Asusa, Radeona od Asusa, właśnie R9 270X i jest trochę lepszy niż przyszedł, bo nie wiedziałem, że to będzie ten DirectCU 2. Myślałem, że to będzie zwykły Radeon R9 270, ale jak widzę, przyszedł lepszy. Co tu jeszcze? Ostrzeżenia, delikatny sprzęt. O. Także muszę się tu posługiwać jedną ręką. Nie z tej strony. Ja się modlę, żeby ten Radeon był nie przekraczał jakichś tak 28 centymetrów, bo wtedy może być problem z wejściem do mojego kompa. Proszę zejść. No, wychodzi, wychodzi. Trochę tym poszejkuję. No, o, okej. Wyszło. To wszystko mogę ściepnąć. Poduszki. Get out. No i co? No i mamy taką skrzyneczkę. Materiał, karton. Zwykły chyba. Co mamy w środku? Jakieś pianki. Cóż to jest? To tu podejrzewam będzie płyta. Ta. Płyta, jakieś złączki, żeby na przykład chyba podłączyć dwie karty graficzne. Tak, Crossfire. Czyli tu jest płyta i kable. No i co tu mamy? O, i tu jest karta graficzna. Wezmę takie super przyrządzenie do pomiarów. Ile karta graficzna ma? Może ja ją wyciągnę.
Ja ją wyciągnę i teraz zmierzę. Tak od początku, no karta graficzna ma około 28 cm, więc powinna wejść, powinna wejść. Ma podwójne chłodzenie, więc mam nadzieję, że nie będzie się przegrzewać. A papier będzie trzeba rozciąć z tego, co widzę. Chociaż nie, jest tutaj tylko małą tasiemką. Także jak ona się sprawuje, czy się nie przegrzewa, czy wszystkie gry fajnie wchodzą w dużej ilości FPS-ów, to się na pewno dowiecie w następnym materiale, jaki wrzucę na YouTube, pewnie to będzie Dark Souls 1 i tam wam powiem wszystko o tej karcie graficznej, czy fajnie się sprawuje, czy się nie przegrzewa, czy jest cicha i w ogóle. A ludzie, którzy są na live'ach, na pewno dowiedzą się szybciej, bo możliwe, że dzisiaj wieczorem zrobię live'a. Także chodź tu pudełko, kurde, pudełko, chodź tu, tu, tu. No także Radeon R9 270 DirectCU 2 Top. Także to było wszystko z tego unboxingu, więcej się dowiecie w następnym materiale, ewentualnie na live'ach. Cześć.